Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania majowych tez inwestycyjnych zespołu Doradztwa i Analiz F-Trust iWealth. Ostatni miesiąc należał do najbardziej emocjonujących na rynkach finansowych, tymczasem spoglądając na same indeksy giełdowe miesiąc do miesiąca, jakby wiele się nie zmieniło. Warszawski indeks giełdowy od początku roku uzyskał trzydzieści procent, a indeksy amerykańskie wprawdzie mocno tąpnęły w kwietniu, ale już odrobiły znaczącą część spadków. Kto trzymał się naszych portfeli modelowych i rekomendacji, nie popadając w zbyt skrajne emocje, wyszedł na tym dobrze. Z ostatnich wydarzeń, ostatnich dni ważne były przeprowadzone w weekend negocjacje handlowe między U S A i Chinami. Każda pozytywna informacja w tym kontekście powinna prowadzić rynki na północ. W naszym regionie oczy inwestorów skierowane będą natomiast na rozmowy pokojowe. Polski rynek pomimo znaczących wzrostów od początku roku dalej notowany jest z dyskontem związanym z ryzykiem geopolitycznym. A oto jak oceniamy sytuację na rynkach. Pozostajemy w ożywieniu gospodarczym. Uważamy, że wprawdzie istnieje ryzyko recesji w U S A, ale jak na razie światowa gospodarka ma się dobrze, a akcje powinny być zyskowną klasą aktywów. Wyceny rynków wzrosły po krótkotrwałym i dynamicznym załamaniu w poprzednim miesiącu. Atrakcyjnie, pomimo wzrostów i historycznych rekordów, wyglądają akcje polskie, które do historycznych wycen mają dalej zaległości. Wyceny w U S A natomiast dalej nie są niskie, choć uległy znaczącemu schłodzeniu w stosunku do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Nastroje poprawiły się, te długoterminowe pozostają w dość dobrych obszarach, a krótkoterminowe w U S A powędrowały od ekstremalnego strachu miesiąc temu do nieco ponad neutralnych obecnie. Zapraszamy do omówienia naszych kluczowych tez inwestycyjnych przez dyrektorów do spraw doradztwa inwestycyjnego i analiz.
Podtrzymujemy tezę główną, że znajdujemy się w fazie ożywienia gospodarczego i to akcje i fundusze akcyjne powinny stanowić trzon portfela inwestycyjnego. Natomiast w naszym barometrze zdecydowaliśmy się na lekkie cofnięcie. Jacku, jakbyś tutaj komentarz dodał do tej tezy.
No tak, poprzednim razem jak się spotykaliśmy, zastanawialiśmy się, jakie, jaki efekt będą miały cła zapowiadane przez Donalda Trumpa na gospodarkę, zwłaszcza amerykańską. I gdyby one faktycznie zostały w takiej formie, jak były wprowadzane, to byłby duży problem, aczkolwiek no, zakładaliśmy, że one będą delikatnie jednak systematycznie negocjowane. No i tak się faktycznie dzieje, dlatego pewnie coś z tych ceł zostanie, dlatego zdecydowaliśmy się na, na lekkie cofnięcie tej wskazówki ze względu na to, że no tak słabszy wzrost gospodarczy, mniejsza wymiana handlowa to jednak będą naszym zdaniem to będzie jednak niższa presja inflacyjna w tej formie takiej, znaczy oddaliliśmy się po prostu od tej inflacyjnej fazy wzrostu gospodarczego i też ożywienie jest dzięki tym cłom będzie pewnie trochę mniejsze, ale te wskazania są raczej symboliczne, także ta wskazówka została dosłownie minimalnie cofnięta.
Tak, musimy dodać, że nagrywamy dwunastego maja, kiedy jesteśmy już po ogłoszeniu wstępnych wyników rozmów z weekendu w Genewie, gdzie cła amerykańskie zostały obniżone na Chiny dosyć wyraźnie. Również Chiny obniżyły swoje cła na, na U S A. Natomiast, bo to już jest jakby powiedzmy drugie porozumienie po tym, jak U S A podpisało z Wielką Brytanią, więc wydaje się, że tą podstawą, do której te rozmowy będą, będą dążyły, to jest w dużej mierze dziesięć procent cła dla bloków, dla krajów z bloków zachodnich i takim krajem, który będzie najwięcej obarczony cłami, ale nie takimi, które redukują handel do zera, czyli takie jak były wcześniej zapowiedziane te sto czterdzieści pięć, tylko gdzieś tam w okolicach kilkudziesięciu procent cła na, na Chiny. Rynki wydają się odpowiadać na to bardzo hura optymistycznie. Widzimy wzrosty na amerykańskich kontraktach, więc przejdźmy dalej i zobaczmy, jak to wygląda, wyglądało wcześniej w portfelach. Tutaj też mamy taki obraz tego, tego cyklu. Widzimy, że te wskaźniki wyprzedzające sugerują kontynuację tego, tego ożywienia i takimi sygnałami dotyczącymi tego ożywienia są chociażby te niższe ceny ropy, które historycznie również działało jak i takie, jako, jako wsparcie dla wzrostu gospodarczego i też niższej inflacji. Pytanie jest trochę może o tą inflację, bo o ile chwilowo nam wydaje się, że ta niższa cena ropy będzie pomagała tej niższej inflacji, natomiast z biegiem czasu tutaj ta inflacja może również gdzieś tam, jeżeli ten, jeżeli rzeczywiście ten, ten deal wchodziłby w życie, bo na razie wszedł na dziewięćdziesiąt dni, pytanie też o jego trwałość, ale to pewnie z czasem ta inflacja mogłaby powrócić. Jak tutaj, Jacku, widzisz też tą sytuację makro?
To znaczy, myślę, że obniżenie ceł na dziewięćdziesiąt dni to raczej jest taki wybieg do tego, żeby dać sobie czas po prostu na negocjacje, już chyba na, na, na poważnie w tej chwili. I wydaje mi się, że jednak po tych dziewięćdziesięciu dniach no to te cła będą zupełnie wyglądały inaczej niż jeszcze wczoraj czy przedwczoraj. Więc nie wydaje mi się, żeby one de facto tą inflację podniosły. Myślę, że raczej generalnie globalne takie zwiększenie ceł, co prawda nieznaczne w porównaniu z tym, co było, ale dla, dla właściwie wszystkich gospodarek spowolni tą wymianę handlową, więc ropa dalej będzie tania, wymiana będzie mniejsza, wzrost trochę spokojniejszy niż mógłby być, gdyby tego nie było. I to pewnie przedłuży nam po prostu tą fazę, w której w tej chwili jesteśmy.
Ok, poprosimy kolejny slajd. Nasza druga teza, y, którą y, od kilku miesięcy y, trzymaliśmy, czyli było widać to, że świat odchodzi trochę od przeważania amerykańskich aktywów i, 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 i docenia rynek europejski, polski, może nie aż tak bardzo też azjatycki. Natomiast to już jest jakby faktem. Ta, te, te wyniki indeksów z Polski, Europy versus wyniki indeksów amerykańskich od początku roku to jest różnica niemalże często dwudziestoprocentowa, więc istotna. Czy sądzisz, Jacku, że to porozumienie wstępne zawieszające cła może trochę ten, tą rotację wstrzymać i, i jakby po, pozwolić amerykańskim indeksom nadrobić te, te zaległości?
To znaczy pewnie ten efekt, zresztą to, co dzisiaj widać na kontraktach, to, to trochę mówi samo za siebie, że ten, że rynek trochę na to czekał, że te cła, zosta-, cła zostaną zdjęte w, w ten czy inny sposób. E, aczkolwiek no, w dłuższym terminie to jakby nie mówić, to jednak ta, to, co się dzieje z, z zaufaniem do amerykańskiej administracji, no jest takie dosyć, no nadwątlone jest to zaufanie. Także myślę, że akurat ta rotacja w stronę od, od spółek amerykańskich w trochę inne rejony świata pewnie będzie kontynuowana. Widzimy ją już od początku roku, zwłaszcza rynek europejski na tym zyskuje, bo tutaj mamy kilka pozytywów, Polska również.
Tak, poprosimy, poprosimy kolejny slajd, bo będzie nam łatwiej też o tym mówić. Okay.
Także ta dywersyfikacja, tak jak widać, zaczęła nabierać sensu, bo do tej pory, powiedzmy, że w zeszłym roku to wystarczyło kupić amerykańskie akcje technologiczne najlepiej i, i mieliśmy świetny wynik, niezależnie dużo lepszy praktycznie od większości innych aktywów, a teraz jednak trzeba się trochę bardziej wysilić lub zdywersyfikować portfel. No to, to jednak jest chyba pozytywna informacja, bo jednak te spółki amerykańskie były dosyć drogie, one już są tańsze i no tak jak widać na tym wykresie, jednak inne aktywa lepiej sobie radzą. Bezkonkurencyjne w tym roku jest złoto. Właściwie na drugim miejscu ex aequo można powiedzieć jest S WIG polski i S DAX. Mamy tutaj jeszcze rynki wschodzące, mamy indeksy.
Azjatyckie, tak. Mamy rynki azjatyckie, mamy też tutaj producentów metali przemysłowych oraz na samym dole te dwie linie to są, to jest sektor spółek wzrostowych od dołu i sektor spółek biotechnologicznych.
Mhm.
To są właśnie te dwie ekspozycje na, na Stany, które w naszych portfelach utrzymywaliśmy.
Mhm.
Jak widać od początku roku one wyraźnie oderwały się, czy gorzej zachowywały się niż te pozostałe nasze kierunki inwestycyjne. Być może teraz ten rozjazd się trochę zmieni, co jednak dalej utrzymuje nas w przekonaniu, żeby taką dywersyfikację sektorowo-geograficzną utrzymać. Też, też złoto dzisiaj też sporo oddaje, ale no, trzeba przyznać, że było wykupione, ale do złota to może jeszcze za chwilę przejdziemy.
Mhm.
Poprosimy kolejną tezę, bo teraz też trochę o, o Polsce, bo właśnie nasz rynek no, zachowywał się fenomenalnie. Te, w ciągu czterech miesięcy te, te trzydzieści procent wzrostu to jest wynik, jaki za cały rok każdy wziąłby z pocałowaniem ręki. Więc mamy obniżki stóp, mamy to postępujące ożywienie, mamy poprawę sytuacji gospodarczej u, no, u naszego największego partnera handlowego, czyli w Niemczech. Rośniemy też trochę na, w geopolityce, tak? Nasz jakby równorzędne, jakby nasz, nasz rząd i wspólnie z, z premierami innych największych gospodarek europejskich siadają przy stoliku i rozmawiają, więc tutaj gdzieś też ten kwestia pokoju czy odbudowy Ukrainy na pewno u inwestorów ma, ma znaczenie. Czyli co, nawet jak będzie teraz jakaś korekta tych wzrostów, to i tak raczej ten kierunek jest wart utrzymania.
Polskie akcje mają dobre wyceny cały czas, pomimo tych wzrostów. Jesteśmy no, nie, już nie dwa razy tańsi niż Europa, ale, ale bardzo blisko jesteśmy tego.
tego wskaźnika, więc myślę, że akurat co do Polski można być tutaj spokojnym w tym miesiącu. Zaczęliśmy, mam nadzieję, że cykl obniżek stóp procentowych, to jeszcze zobaczymy, więc no, dochodzi nam tutaj kolejna, kolejna rzecz, dzięki której akcje będą wyglądały na tańsze, tak? Jeżeli zmniejszymy stopę dyskontową, czyli stopę wolną od ryzyka, no to, no to akcje będą bardziej atrakcyjne, jeszcze bardziej atrakcyjne, może tak.
Poprosimy kolejny slajd, na którym pokazujemy wykresy na niebiesko właśnie polskiego S W I G-u, na pomarańczowo niemieckiego S DAX-a, a poniżej są rynki wschodzące oraz, oraz rynek amerykański S and P. I tutaj widać właśnie, że od jakiegoś czasu ten ruch na rynku polskim szedł w parze z tym, co się działo na rynkach europejskich, tutaj na przykładzie tego właśnie S DAX-a. I, i jakby zgodnie z naszą tezą, jeżeli definiujemy ożywienie gospodarcze, to właśnie te małe spółki są najbardziej na to wrażliwe i mogą pozytywnie reagować, a jednocześnie mniej reagować na takie mm, newsy czy, czy szum informacyjny związany z, z geopolityką, czy, czy, czy z jakimiś takimi rzucającymi krótkoterminową narrację na rynek wydarzeniami. Poprosimy o ostatnią
Tak. Jedną rzecz tylko bym tu dodał, że jesteśmy wyraźnie przyklejeni, jak widać, jeżeli chodzi o indeksy, do indeksów europejskich, a jak, jeżeli inwestorzy wycofywali kapitał ze Stanów, no to jednak woleli zostać na tych rynkach rozwiniętych, bo rynki, czyli w Europie i w Polsce, niż, niż przechodząc na rynki wschodzące, na które podobnie jak Stany wynik mają gorszy.
Tak, ostatnia teza nasza to jest, dotyczy surowców. No i tutaj jak widzisz sytuację surowcową i tą tezę?
No to jest chyba najbardziej rozbudowany temat, ale generalnie indeks surowcowy zakładamy, że będzie dalej w trendzie bocznym. Ropa, która ma dosyć duży udział właściwie we wszystkich indeksach surowcowych, raczej nie bardzo ma szansę na to, żeby naszym zdaniem przynajmniej wrócić do, do tych poziomów tam powyżej siedemdziesięciu dolarów czy siedemdziesięciu dolarów. Wydaje nam się, że jednak ropa będzie dalej tania, także ten, to, to ciąży rynko, indeksowi surowcowemu. Z drugiej strony mamy surowce przemysłowe, takie jak miedź, która w tej sytuacji, jaka jest, na razie zachowuje się neutralnie. Zobaczymy, co będzie dalej, jeżeli jednak się okaże, że Chiny jakoś się z tego, z tych ceł wybronią.
A jeżeli chodzi o złoto, no to tutaj mamy, tak jak powiedziałem wcześniej, no, najmocniejszy, jedną chyba z najmocniejszych klas aktywów w, tej, w tym roku, więc
Mhm. Poprosimy, poprosimy kolejny slajd. Tak, tu mamy na wykresie złoto, spółki wydobywcze oraz, oraz ropę.
tak to wygląda. Mhm. Tak. I spółki wydobywcze, tak jak widać, na tą chwilę można powiedzieć, że jeszcze nie nadążają, nie, nie radzą sobie tak dobrze jak złoto. A przy czym cena ropy spadła dosyć mocno, tak? Czyli mamy drogie złoto, czyli spore przychody. Ropa, która jest jednym z większych kosztów dla tych spółek, jest tania. I te spółki powinny moim zdaniem sobie jeszcze lepiej radzić, chociaż i tak sobie bardzo dobrze radzą, jak popatrzymy na te wzrosty w tym roku. Natomiast na samej cenie złota to można się doszukać w tym ostatnim okresie takiego podwójnego szczytu. Ten rynek jest dosyć mocno wykupiony i wydaje nam się, że to może sygnalizować jakiś kolejny, znaczy właściwie już mamy miesiąc za sobą, to kolejny miesiąc przerwy we wzrostach, może nawet trochę dłużej, aczkolwiek trend chyba nie jest zagrożony, bo ten stały popyt ze strony banków centralnych, to zwłaszcza na rynkach rozwiniętych, raczej się nie, nie zatrzyma.
Tak, tutaj też trzeba dodać, że chyba od początku lipca w Stanach złoto trzymane przez banki niecentralne, a inwestyc-, banki, zwykłe banki komercyjne, będzie traktowane na równi z gotówką i obligacjami skarbowymi, czyli będzie w tak zwanym tier one, więc to też może spowodować wzrost popytu na złoto. Natomiast rzeczywiście te wiele z tych kierunków inwestycyjnych, o których powiedzieliśmy, ono istotnie oddaliło się od swoich długoterminowych średnich i tak zwana korekta czy powrót do średniej naszym zdaniem będzie okazją ewentualnie do, do powiększania pozycji czy do, do doważania w portfelu, niż jest to koniec obecnych trendów. Jak widać, napisaliśmy tutaj, że złoto się okazało najlepszym hedge'em na Trumpa. No i w, w, właśnie w dniu, kiedy Trump w dużej mierze redukuje to swoje ostre stanowisko względem Chin, no to złoto korzysta z okazji i wyraźnie, wyraźnie koryguje, ale pewnie takie poziomy w okolicach swojej stu czy dwustusesyjnej średniej znajdą, wśród wielu inwestorów znajdą się tacy, którzy będą chcieli je tam podebrać. Także to tyle, jeśli chodzi o nasze główne tezy. Dziękujemy bardzo. Zapraszamy do naszych kolejnych publikacji, a nasze następne nagranie to będzie już czerwcowy barometr gospodarczy F-Trust iWealth, do którego już teraz zapraszamy. Dziękujemy.
Dziękujemy.